Wspaniały to był rok, nie zapomnę go nigdy.
Oj tak, byczku. Nie ukrywajmy, rok 2021 nie był najlepszym rokiem dla technologii użytkowej, technologii mobilnej czy ogólnie segmentu związanymi z grami komputerowymi. Inflacja, puste półki, zawyżone ceny czy brak półprzewodników, dzięki którym moglibyśmy w ogóle wyprodukować dane urządzenie. Więc cóż, rok 2021 w związku z obecną sytuacją, jaka dzieje się na rynku już od prawie 2 lat, niestety nie należał do najlepszych. O tym więcej powiedzieliśmy z Michałem w podcaście, więc jeżeli ktoś ma więcej czasu, około godzinki na wysłuchanie naszych pomyj, to gorąco, gorąco zachęcam. A teraz przejdźmy do tematów dzisiejszego odcinka subiektywnie, bo jest kilka rzeczy, które mam nadzieję, że dadzą nam to światełko w tunelu w roku 2022. Samsung Galaxy S22 jest pewniakiem, który już niebawem zawita na półki sklepowe. Ano, czy zawita, to już znowu będzie wszystko zależne od tego, jak będzie wyglądać produkcja oraz dostęp do poszczególnych półprzewodników. Jak możemy przeczytać na GSM Mania, Konrad Bartnik pisał już 10 grudnia. Wizualnie będą to bardzo podobne urządzenia. Samsung Galaxy S22 oraz S22 Plus będą to urządzenia kontynuujące trend Samsunga Galaxy S20 czy S21. Duże zmiany możemy zaobserwować w modelu Ultra, który będzie hybrydą łączącą dotychczasowego flagowca serii S oraz wycofanego w tym roku Samsunga Galaxy Note. S22 Ultra będzie nawiązywać do Note'a wraz z zaimplementowanym rysikiem u dołu urządzenia. Będzie bardziej kanciasty w porównaniu do bardziej zaokrąglonej bryły Samsunga Galaxy S22 czy S22 Plus. Za wydajność urządzenia będzie najprawdopodobniej w Europie odpowiadać nowy Exynos wykonany w technologii 4 nanometrów, co może mieć przełożenie pozytywne na ogniwo. A jak już jesteśmy przy temacie ogniwa, no to musimy wierzyć Samsungowi na słowo, bo te nie napawają optymizmem. S22 to bateria zaledwie 3700 mAh, S22 Plus 4600, a mocarny Ultra 5000 mAh. Gdyby takie baterie pojawiły się w iPhone'ach, myślę, że biorąc pod uwagę optymalizację działania iOS-a oraz ich procesory, nie byłoby to problemem, wręcz powiedziałbym, że baterie działałyby świetnie, jednak w bardzo otwartych możliwościach Androida takie ogniwa z bardzo mocnymi procesorami, z zapchanymi nowościami, z Androidem 12 oraz nakładką Samsunga może się to okazać niewystarczające, a mam wrażenie, że chyba nie po to kupuje się flagowe modele chociażby z częstotliwością odświeżania na poziomie 120 Hz, aby korzystać z 60, bo jeżeli chcę korzystać z 60, to kupuję po prostu tańszy model. Spore poprawki mają pojawić się również w aparatach. Mamy aparat główny Samsunga 108 megapikseli z przysłoną f1.8 z polem widzenia 85 stopni oraz optyczną stabilizacją obrazu. Mamy ultra szeroki 12-megapikselowy, teleobiektyw peryskopowy 10-megapikselowy oraz teleobiektyw podstawowy również 10-megapikselowy. W każdym przypadku poza obiektywem głównym mamy sensor Sony. Jak będą wyglądać ceny? S22 to wydatek około 3240 zł, S22 Plus to około 4050 zł, oraz Ultra niespełna 5000 zł. Ze swojej strony mogę powiedzieć tylko tyle, że dołożę wszelkich starań, aby materiał na tym kanale w dniu premiery S22 również się pojawił. Kolejny temat to aktualizacja chipów serii M1 co 18 miesięcy. Jak dobrze wiemy, Apple ma swoją taką prostą politykę, jeżeli chodzi o ulepszanie i poprawianie swoich procesorów w iPhone'ach. Krótko mówiąc, co roku pojawiają się nowe wersje, które czy się różnią ilością rdzeni, czy taktowaniem poszczególnych rdzeni. W przypadku procesorów serii M do iPadów czy MacBooków będzie wyglądać to trochę inaczej. Mianowicie, jak donosi MacRumors.com, aktualizacja będzie obejmować cykl 18-miesięczny. Krótko mówiąc, w tym roku powinny się pojawić nowe procesory M2, które zasilą chociażby nowe MacBooki Air. W przypadku nowych iMaców Pro, do których również za chwilę przejdziemy, będziemy najprawdopodobniej posiadać te same procesory, które znamy w dotychczasowych nowych MacBookach 14 oraz 16-calowych, czyli M1 Pro oraz M1 Max. Natomiast kolejne wersje będą się pojawiać, tak jak już mówiłem, w cyklach 18-miesięcznych. Czy jest to złe? Nie wydaje mi się, biorąc pod uwagę to, co oferują nowe MacBooki Pro, wydajnościowo zbliżając się do topowych, flagowych komputerów gamingowych po 15-20 tysięcy złotych. Pozostawiam informacje, skąd czerpałem źródła. Poczytajcie, zobaczcie, bo moim zdaniem jest to temat mocno interesujący, tym bardziej w momencie, kiedy Apple już totalnie odcina się od procesorów Intela. Według analiz Yahoo Finance Facebook stał się najgorszą firmą roku 2021. Facebook pośród wszystkich skandali, które trafiły się jednemu z największych portali społecznościowych, zmienił nazwę na Meta, co oznacza początek nowego kierunku dla firmy. Według jego założyciela i dyrektora generalnego Marka Zuckerberga, nowa nazwa ma być bardziej zgodna z celem budowania metaverse, całkowicie cyfrowego świata. Rebranding był powszechnie postrzegany jako próba odwrócenia uwagi od kontroli i według niektórych uczestników ankiety zadziałał. Zatem czy sama zmiana nazwy pozwoli odbudować zaufanie użytkowników Facebooka? Już w 2022 roku ma zadebiutować nowy iMac Pro. Jak dobrze wiemy, iMac pierwszej generacji był spoko urządzeniem, choć mam wrażenie, że dla osób, które posiadają MacBooka Pro czy MacBooka Air z procesorami M1, iMac 24-calowy moim zdaniem okazywał się słabym rozwiązaniem, tym bardziej uwzględniając ceny, które siłą rzeczy oscylowały w granicach MacBooka Air czy MacBooka Pro. Natomiast iMac Pro ma być urządzeniem większym, posiadającym przekątną 27 bądź 32 cale i tak jak wspominałem wcześniej, działającym na nowych procesorach M1 Pro oraz M1 Max. Mówi się nawet na temat ulepszonych procesorów Duo. Natomiast czy to faktycznie będzie miało przełożenie na stan faktyczny, przekonamy się już za parę miesięcy, bo premiera nowych urządzeń już w pierwszym kwartale 2022 roku. Najważniejsze funkcje w nowym iMacu Pro to ekran mini LED z częstotliwością adaptacyjną 120 Hz, porty Thunderbolt, gniazdo na kartę pamięci, port HDMI, zasilacz wraz z portem ethernetowym, a i sama nazwa odbiega od 24-calowego iMac'a.
iMac Pro, którego cena ma zaczynać się od około 2000 dolarów. Mimo iż miałem pojawić się na oficjalnej prezentacji nowego Oppo Find N, niestety nie udało mi się dojechać, o tym też również wspominałem już podczas Futury. Oppo zaprezentowało zupełnie nowego składańca, który oferuje świetną jakość wykonania, w porównaniu do konkurencji znacznie mniejsze zagięcie ekranu, mniej widoczne, a i jednocześnie cena ma być również mocno zaskakująca. Na ten moment telefon jest dostępny tylko i wyłącznie w wersji chińskiej, choć z tego, co sprawdzał Michał, z tego, co mi udało się wyczytać w sieci, telefon ma kosztować coś około 5000 zł, czyli ceną bardziej zbliżać się do mojego ulubionego Z Flipa 3 niż takiego Samsunga Galaxy Z Fold 3. Urządzenie w przeciwieństwie do innych telefonów jest bardziej kompaktowe, stosunkowo kompaktową przekątną ekranu podczas złożenia 5,5 cala, po rozłożeniu 7,1. No i oczywiście technologia wykonania wyświetlacza to AMOLED od, z tego co wiem, Samsunga. Jeżeli okaże się, że będzie możliwość kupienia tego urządzenia, to z przyjemnością je kupię na potrzeby materiału, przygotuję dla Was taką recenzję, bo jest to jedna z ciekawszych premier jakże nudnego i ubogiego roku 2021. Krótki segment filmowo-growy. Jak donoszą wszelkiego rodzaju źródła z neta, Obcy Izolacja okazuje się jednym z najlepszych portów, najlepszych konwersji na iOS. Gra, która pierwotnie wyszła w roku 2014, która została przeportowana już na wszystkie możliwe konsole. Od pewnego czasu mamy możliwość ogrywania tego tytułu na Nintendo Switch. Od niedawna również mamy możliwość kupienia jej na iOS. Gorąco zachęcam do zapoznania się z tym tytułem, niezależnie czy mówimy o wersji iOS, Switch czy na konsole stacjonarne, bo była to jedna z lepszych gier wydanych w 2014 roku. Długa, wymagająca, o charakterze mocno skradankowym. Jeżeli ktoś jest fanem Obcego, myślę, że powinien się zapoznać, jeżeli jeszcze tego nie zrobił. Spiderman No Way Home bije rekordy popularności z weekendowym otwarciem na poziomie 590 milionów dolarów. Rzecz jasna nie jest to wynik, który może konkurować z dwiema poprzednimi częściami Avengers, natomiast biorąc pod uwagę okres pandemii i biorąc pod uwagę wyniki innych filmów z uniwersum Marvela, okazuje się, że jest lepiej niż dobrze. Venom przez 2 tygodnie wygenerował 498 milionów dolarów, Godzilla i King Kong 467, Shang-Chi, Legenda Pierścieni 432, Duna 393, Eternals 399 czy Czarna Wdowa 379. No i warto też zaznaczyć, że wyniki te jest to przedział ponad 2 tygodni, a nie zaledwie weekendu otwarcia. Jesteśmy po premierze drugiego sezonu Wiedźmina, który zebrał niesamowicie skrajne oceny oraz opinie użytkowników. Jeżeli jesteś Polakiem, który jest zafascynowany sagą i który oczekuje od serialu, filmów choć trochę nawiązania do książkowej adaptacji, może czuć się zawiedziony. I ja jestem w stanie zrozumieć wszelkich fanów, bo z tego, co mówią, no i z tego, co obejrzałem w 8 odcinkach drugiego sezonu, nie ma tutaj jakiegoś intensywnego nawiązania do książek, jest to bardziej alternatywna linia czasu względem tego, co zaprezentował W swoich książkach Sapkowski. Jednak na zachodzie, w Stanach, recenzje są całkiem pozytywne, bo jako serial fantasy okazuje się niezły, natomiast jako adaptacja oraz źródło dla fanów książkowego Wiedźmina jest źle. Całe inne podsumowanie roku 2021 związanego z serialami, filmami, grami, książkami, komiksami znajdziecie w ostatnim odcinku Futury, na który już teraz gorąco, gorąco zapraszam. Jeżeli podoba Wam się taka typu seria subiektywnie i chcecie, aby była kontynuowana w 2022, raz w miesiącu, dwa razy w miesiącu, to gorąco zachęcam, choć nie zmuszam, o pozostawienie tej motywującej łapy pod filmem. Nie wiem, czy będę jeszcze wrzucać przed świętami film, a staram się w każdym filmie zabezpieczyć i życzyć Wam zdrowych świąt, więc również i teraz zdrowych, spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia, odcięcia się trochę od internetowego świata, tak jak mówiłem w Futurze, czego ja sobie życzę. A tymczasem kłaniam się, moi drodzy, miłego, spokojnego dnia, no i dziękuję Wam za kolejny wspólny spędzony rok na YouTubie. Pozdrawiam. See ya.
Dużo piłem wódki, bo bardzo ją lubię i dużo spałem.